Endgame. Wow. Dwa smoki? Was pogrzało już? Do reszty? Wracam do cyklopa, mam na was wywalone. Spierdzielamy, mam na was wywalone smoki, wynoście mi się stąd. Dobrze, że jest tu dużo złota, bo chyba złoto i srebro jest potrzebne, z tego co pamiętam.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Smok jest niebezpiecznie blisko cyklopa. Naprawdę niebezpiecznie blisko. Chyba się dosłownie w ich gniazdo wpartoliłem. Dobra. Kostka, złoto i ruda srebra. Dwie, tak? Dwie. Kostka, złoto i ruda srebra. Nie wiem, w co on strzela, mam nadzieję, że nie we mnie. I wchodzi w tekstury, zajebiście po prostu, jak zwykłe rapery normalnie. Na szczęście mój cyklop jeszcze ani razu nie oberwał, więc jest naprawdę dobrze. Aha, okej. Ogniwo i bateria, złoto i ruda srebra. No spoko, mamy tu rudę srebra. Niestety mamy ich troszeczkę mało. Raczej na razie nie będę wymieniać na narzędzia. Raczej po prostu zrobię na razie na cyklopa i na prawnsuita bardziej. Chyba bym wolał przerobić to wszystko, czyli po prostu przerobić wszystko na ogniwa. Ale do tego jeszcze potrzebuję gumę silikonową, którą szczerze mówiąc nie wiem, czy mam. Mam w małej ilości. I tak więcej nie zrobię, więc mogę zrobić na razie tylko 3. Więcej na razie nie będzie potrzeba. Dobra, na razie wymieńmy w ten sposób, że ta jeszcze nie jest zużyta. Na to ta jest zużyta. Z drugiej strony jak to wygląda? Zużyta, niezużyta, niezużyta. To na tą zużytą wrzućmy tu. Ta jest prawie zużyta, to wrzućmy tu. Ta jest w pełni, więc na razie jej nie będę wrzucać.
To jest zużyta, czyli tu. Ta jest pełna, pełna. Mam jeszcze jakieś jonówki? Nie. Mam tylko te, więc one mogę wrzucić je tu. One są rozładowane. Ta jest prawie rozładowana. Jeszcze wrzucę tak. Na wszelki wypadek dwie. Jakby była potrzeba. I całą resztę wrzucę chyba tutaj. Nie tu. Do środkowej. Pilotuj łódź. Ok. Włączamy silnik, włączamy tarczę i ruszamy. 99%, fajnie. Mamy też Reapera, więc wiem, w którą stronę płynąć. Więc muszę płynąć w tamtą stronę. Bo tak to chyba było, że jak widzimy Reapera, to za Reapera. Czyli muszę płynąć w tamtą stronę. Nope, chyba w złą stronę popłynąłem. Coś mi się tak wydaje, że w złą stronę popłynąłem. To są szczątki, więc... Aha, tutaj jest dziurwa. No, tutaj jest dziurwa. Dlatego też tu tyle tych smoków było. Dobra, tu jest dziurwa, wpływamy. Wow.
Creature detected.
To i to. Nie sonar, to.
Going decoy.
Spierdzielamy stąd. Wabik puszczony, my się zanurzamy. Tutaj już powinno być względnie bezpiecznie. I teraz tak, ja muszę tak, na pewno to dezaktywować. I teraz sonar. W to mnie, czyli muszę się odwrócić. Czyli zapewne w tą. Tak, w tą. No chyba, że jeszcze w którąś sprawdzę. Nie, w tą, czyli w tą. Mam nadzieję, że tu się zmieszczę. Pewnie będę na styk, bo to jest tak robione zazwyczaj, że będę na styk. Zmieszczę się, ale na styk po prostu. No, dokładnie, tak jak myślałem. Tutaj wiem, że będzie kolejny smok, ale z tymi ogniwami naprawdę się nie boję. O, i znowu Sea Emperor do nas gada. Albo już nic nie powie. Jestem tym, czego szukasz. Chcę ci pomóc. Help you.
Okej, i tutaj chyba już mogę przecupnąć sobie tym cyklopem i nie będzie naprawdę problemu z tym. Okej, dostaliśmy się tu, czyli tu gdzie chciałem, bo tu mogę sobie... Jeszcze raz mnie atakujesz?
Deploying decoy.
A, jeszcze to w takim wypadku...
Engine powering down.
Dobra, wyłączymy sobie silnik, wyłączymy sobie światełko. No, mamy trochę uszkodzeń. Chyba tylko od zewnętrznej. To bierzemy cyklop, to bierzemy glowsuita. Na razie widzę jedno, to sobie już od razu je naprawię. Na razie tu względnie bezpieczny jestem, bo chyba ten smok się zajął czym innym. Widzę już drugie. Nie wiem, dlaczego mnie tu bije temperatura. Tu nie powinna mi bić, tu jest względnie chłodno. Ja wiem, na Lava Zone ja mówię, że jest chłodno, ja wiem, ale no, jest względnie chłodno, ok? Tylko nie wiem, dlaczego gra tego nie rozumie. Dobra, ja sobie jeszcze wejdę do cyklopa.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Czy coś tutaj muszę wsadzić? W sumie nie. Okej, tutaj... Jaka tabliczka? Mam nadzieję, że niebieska? Niebieska, oczywiście, czyli nie pominąłem nic. Okej, spoko. Czyli spoko. Dlaczego? Co ty tu robisz, jaszczurka lawowa? Co ona tu robi? Naprawdę, co tu robi, ty, jaszczurko? Dlaczego ty pływasz bez wody? Dobra, nieważne. Jaszczurka jest zepsuta. I znowu niestety mi się... Znowu mi się gra baguje, nie wiedzieć czemu. I jaszczurka pływa bez wody, a mój Inprausut tu nie może wejść, bo jest tu woda. Nie wiedzieć czemu mi się baguje tak. Naprawdę, szczerze nie wiem, dlaczego on się baguje. Tak jakby tu była woda, mimo że tu wody nie ma.
Ale to nie wiem w sumie.
Translating local
Tłumaczenie lokalnej transmisji. Uwaga, wstrzymano program rozwoju szczepionki.
Vaccine development program terminated. Emperor Egg Hatching project terminated.
Wstrzymano projekt wykluwania jaj imperatora.
Live specimens terminated. Evacuate immediately.
Imperatora? Co? Tam pisało naprawdę imperatora? Dobrze. Wstrzymano projekt wykluwania jaj imperatora, tak. Zneutralizowano żywe okazy. Ewakuować się natychmiast. Dlaczego ta głupia jaszczurka? Okej, fabrykator kostek jonowych. Muszę oczywiście wszystkie wykopać, żeby mi się zaczęły robić. I on się teraz powinien... I one się teraz powinny... O! Kostka jonowa dodana. Aha, one się jeszcze... Dobra. Jeszcze się nie zacznie robić, bo jeszcze jedną muszę. Okej, teraz się powinno zacząć aktywować z powrotem. No, i to tak się będzie aktywować. Będziemy tu parę razy przychodzić, także... No weź stąd spierdzielaj, ty głupia jaszczurko. Nie, naprawdę, chyba wysiądę z tego prawnsuta. Wyciągnę mu moduły te... Ten moduł wiertniczy. Albo chociaż ten, bo na razie mu nie będzie potrzebny. I zabiję tą jaszczurkę, bo naprawdę mnie już zaczyna denerwować ta głupia. Chodź tu, ty głupia jaszczurko. A nie mi się uciekasz. Dobra. Bo jak tak będę skanować, to... O, już mnie atakuje. Zdechła? Wow! Cyklop mi żyje? Żyje. Dobra, to było dzikie. Nom. Przedmiot obcych. Zaraz sobie to poczytamy oczywiście. Oczywiście wy możecie sobie poczytać, ja wam nie będę wszystkiego czytać, bo to nie ma sensu. Fabrykator kostek jonowych. To urządzenie wydaje się być źródłem surowca, z którego zbudowane są kostki jonowe do zasilania mniejszych systemów obcych. Ponieważ prawdopodobnie czerpie energię bezpośrednio z głównego reaktora termalnego, to urządzenie może stanowić prawie nieskończone źródło energii. Okej. Lokalne formy życia, jaszczurka lawowa. Ej, naprawdę mnie... Ja się boję naprawdę, że tutaj coś dostanę. Czymś dostanę, naprawdę. Artefakt w kształcie półksiężyca.
Niezwykłe pudełko. Fajne są te nazwy. O, tutaj ten gówniak. O, pusta gablota. To jest po prostu coś. Nanoboty. Skany pokazują jakiś rodzaj zaawansowanych nanobotów. No, możecie sobie poczytać. Ja mówię, nie będę wszystkiego czytać, bo naprawdę nie ma sensu. A już widzę, że chyba będę musiał potrzebować kolejną tabliczkę i wydaje mi się, że to będzie niebieska tabliczka. Także no. Ja sobie zaraz oczywiście tu Prawnsuta postawię. Prymitywny artefakt. No spoko. Okrągły przedmiot. Posąg obcych. Dziwna rycina. Mhm. I starożytne ostrze. No, oczywiście możecie sobie poczytać. Okej. O, Yin i Yang. Aha, czyli na takiej zasadzie, okej. Już w sumie też wszystkiego nie pamiętam. Ja oczywiście tego nie będę czytać, bo tutaj jeszcze mamy kupę rzeczy fajniejszych, które można naprawdę poczytać. I je właśnie zamierzam czytać. Tylko do nich musimy najpierw dojść. Tam sobie pójdziemy na koniec. Zaczynam od tego. To jest pierwsza rzecz, bo tutaj jest chyba portal, z tego co pamiętam. Tak, portal, to idę to po kostkę. Tak, bo nie mam kostki. Skoro ta jaszczurka już nie żyje, to mogę w sumie ją... To mogę w sumie zacząć od po prostu założenia mojemu Iron Manowi. Aha, właśnie miałem jeszcze Cyklopa nazwać. Zapomniałem o tym. Dobra, nieważne, może dogram końcówkę. Jak go nazywam. Na sam koniec serii go nazwę. Bo pisaliście w komentarzach. To na sam koniec dopiero go nazwę, bo o tym w ogóle zapomniałem, że miałem go nazwać, szczerze powiedziawszy. Myślałem, że już jest nazwany. Tak. Otwórz pojemnik. Kostka jonowa. Na razie trochę tych kostek mamy, ale mogę jeszcze trochę powiercić, bo przyjemnie się wierci. A wy sobie jeszcze dalej poczekacie. Haha, taki niedobry jestem. Nie no, tak naprawdę to wytnę. Dobra, i ruszamy. Na górę też sobie na sam koniec zostawię. Najpierw ruszam od lewej, bo już tak jakoś zaczynam, no to ruszę od lewej. A jeszcze o jednym sanktuarium zapomniałem. Widzicie, patrzcie, jaka jest skleroza. Jeszcze jest tu jedno sanktuarium, które też muszę odwiedzić. I o nim zapomniałem. Ale prawda jest taka, że szczerze mówiąc, albo ono jest po...
Ale ono gdzieś tu jest. Tylko ja nie pamiętam, gdzie ono jest. Albo to jest gdzieś tu. Albo zapomniałem o jeszcze jednym sanktuarium, albo to jest ono gdzieś tu. Stawiam, że zapomniałem, choć istnieje szansa, że ono jest gdzieś tu. Do tego portala nie będę wchodzić, bo wszystkie gdzieś prowadzą, ale nie ma sensu patrzeć każdego. Tylko zobaczymy sobie, tylko po prostu chcę je aktywować. Nie, nie zapomniałem. Dobra, czyli spoko. Jeżeli nie, bo już poznaję po tym. Dobra, czyli nie zapomniałem, to jesteśmy zbawieni. Okej. Czyli nie ma innego sanktuarium, czyli to jest właśnie to. Okej, więc zaczynamy. Zaczynamy od zwiedzenia sobie góry. Zaraz to oczywiście zbierzemy, tylko sprawdzę, czy nic nie można sobie zeskanować. Niestety nie można. Także przejdę. Nie, to na koniec będziemy skanować. To na koniec, bo to jest fajna rzecz. Odnośnie łypaczy. Myślicie, że łypacz to takie gówno? Nie, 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 nie. Łypacz to jest zajebista, zajebista sprawa. <laughs> Chciałem powiedzieć zajebista rzecz, ale zajebista sprawa, bo to nie jest rzecz, to jest zwierzątko fajne nawet. Dobra, pobierz dane. Kontrola wymienników.
Integrating new PDA data.
Woda płynąca do i z głównego ośrodka kwarantanny jest automatycznie kontrolowana, niezależnie od innych środków ostrożności. Dane o składzie wody zostały zapisane. Napływ. Woda jest zasypana z różnych biomów na powierzchni zasysana, ja pierdolę, sorry mój polski, z różnych biomów na powierzchni planety. Temperatura wody jest znacznie niższa niż w środowisku wulkanicznym na zewnątrz obiektu, dzięki czemu jest znacznie bogatsza w mikroorganizmy i składniki odżywcze. Odpływ. Woda pozbawiona tlenu jest wypompowywana z systemu i wraca na powierzchnię. Także spoko, taka trochę jak my mamy, nie wiem jak to powiedzieć, wentylacja. Rura odpływowa. I zaraz sobie jeszcze rurę przypływową też zeskanujemy. Która gdzieś tu, nie, to jest rura odpływowa. Gdzieś tu jeszcze było coś do, mam nadzieję, nie, to już sobie zeskanowałem przed chwilą. A, jeszcze skanuj siebie? Czy już skanowałem się w poprzednim odcinku? Infekcja, tak, skanowałem się w poprzednim odcinku. Rura napływowa. To sobie poczytamy. Rura napływowa. Najpierw. Pacze wpływające do środka. Tak. Łypacze wpływające do ośrodka kwarantanny. Rury, które czerpią wodę do ośrodka kwarantanny, są pełne łypaczy przypływających z powierzchni. Ryby nie wykazują oznak zaniepokojenia. Wszystkie zeskanowane okazy spożyły duże ilości nasion i materii organicznej z powierzchni. Niektóre osobniki wykazują początkowe objawy infekcji, a łypacze przenoszące enzymy Opuszczający ośrodek kwarantanny. Rury odpływowe są pełne łypaczy, które przemieszczają się w drogę powrotną na powierzchnię. Osobniki nie wykazują objawów infekcji. Wszelkie zeskanowane osobniki przenoszą enzym 42, który według danych hamuje rozwój bakterii. Jama brzuszna osobnika jest, jamy brzuszne osobników są pełne, co oznacza, że mogły opróżnić zawartość przed wejściem do rur. A, puste są. Aha, ja tak czytam pełne, dobra, sorry. Podsumowując, jeśli łypacze rozwinęły zdolność do rozprowadzania enzymu przez sieć rurociągów, może to częściowo wyjaśnić mechanizm, w jaki sposób życie na 4546b przeżyło od czasu epidemii bakteryjnej. No, to jest naprawdę kozackie, jeśli faktycznie łypacze przynoszą ten enzym, a tak jest według danych, które tutaj pozyskaliśmy. No. Także schodzimy sobie teraz w dół. Schodzimy w dół, schodzimy w dół korytarzami. Tutaj już chyba nie wiem, czy będzie coś jeszcze do skanowania, ale na wszelki wypadek schodzę, bo wiecie jak to. Nigdy nie wiadomo, nie? Tutaj już nic. No to nic, to jak nic, to nic. Dobra, to idziemy na powierzchnię. Tutaj jeszcze chciałem... Aha, bo tutaj one wpływają, dlatego można było to zrobić. Dobra. To idziemy na powierzchnię i lecimy do kolejnej komory. Okej, i mamy tą komorę, którą właśnie byłem jako pierwszą. I sobie przypomniałem, że muszę jeszcze kostkę wziąć. Także wchodzimy tutaj i wsadzamy kosteczkę. Jak tam mój cyklop żyje? Muszka cyklop jeszcze żyje, więc... Tutaj nie będę wchodzić, tak jak mówiłem, bo to nie ma sensu. Ile mam jeszcze kostek? Tak z ciekawości. Dużo. Dobra, zaawansowane teorie. Dobra, to skoro wychodzę i przychodzę na drugą stronę, to sobie jeszcze raz to wykopię, także widzimy się już po tamtej stronie. Oczywiście zaczynamy od prawej strony, także wbijamy i patrzymy, co to jest. Portal. No, oczywiście, że portal. Także niezwykle pasywne wzorce behawiorów w pobliskich drapieżników.
Detecting unusually passive behavior in nearby predators.
Powód nieznany.
Reason unknown.
Aha, czy już zahaczyłaś? No już, musiałem tylko przejść przebok tamtego, już mi wykryła. Ach, kuźwa, jeszcze nawet Emperora nie widzieliśmy, a tutaj już... O nie, miałem nie spoilerować. Nie no, jak znam życie, to pewnie każda osoba, która ogląda ten materiał, zna już fabułę Subnautiki na pamięć, to chyba żaden spoiler wam nie straszny. O, tutaj jeszcze jaja będą, także jeszcze troszeczkę, zanim do tego Emperora.
This room appears to be a biological archive storing more than 40 endogenous egg specimens in different states of development.
To pomieszczenie wydaje się być archiwum biologicznym, w którym przechowywane jest ponad 40 próbek jaj lokalnych gatunków w różnych stadiach rozwoju. Nie będę wszystkiego skanować, bo to nie ma sensu, nawet się nie da. Czy któreś mogę tutaj zeskanować?
Nie, mogę tylko self-scan zrobić. Dobra. Bierzemy tamto i lecimy. Pobierz dane. Pobierz dane. Lecimy.
Integrating new PDA data.
A, już zwiastun. Dane badawcze o lewiatanie cesarskim, czyli Sea Emperorze, nie, Sea Dragon, Sea Emperor, tak. Kategorie wielkości okazu zostały skorygowane w górę, aby pasowały do tego gatunku. Żerowanie i trawienie, reprodukcja, enzym 42. Imperator wytwarza enzym 42 wewnątrz swojej jamy brzusznej, by rozłożyć swoje jedzenie i czasami wypluwa go do otaczających go wód. Odkryto, że ta substancja neutralizuje efekt bakterii i jej obecność w ekosystemie w dniu dzisiejszym może wyjaśnić, w jaki sposób życie na planecie przetrwało. Wybuch epidemii pozostaje do wyjaśnienia, jakim mechanizmem dostarczany jest enzym. Aha, czyli na odwrót żeśmy poszli. Trzeba było iść od tej strony i dopiero potem jakbyśmy poszli tam, to byłoby wytłumaczone jakim sposobem. Dobra. Zdrowie, analiza Dobra, to sobie poczytajcie. Podsumowanie. Podczas gdy zdrowy okaz lewiatana cesarskiego miałby potencjał na uleczenie choroby, najprawdopodobniej jest, że jakiekolwiek okazy przetrwały. Nieprawdopodobne jest, że jakiekolwiek okazy przetrwały procedurę kwarantanny. No, ten sposób. Jak się zaraz dowiemy, to nie jest prawda. Znowu spoiler. Ale jestem dla was chamski, nie? Same spoilery wam puszczam, nie? Jeszcze tak przy okazji, jak widzę, to kolega chyba się źle czuje. I wbijamy tutaj do ostatniego pomieszczenia i aktywujemy chyba już przedostatni albo ostatni portal, już nie pamiętam. A potem już będziemy musieli się po prostu tylko przejść do Emperora. Także wkładamy kostkę i YOLO. Także kosteczka jest włożona. Oczywiście ja nie będę do tych portali wchodzić, jak już jeszcze raz powtarzę, bo nie ma po prostu sensu. Idziemy na górę i zbieramy dane i potem lecimy na dół. Nie wiem, tylko... A teraz was pomęczę. Teraz was pomęczę. Będziecie patrzeć i jeszcze będziecie czekać długo. Oj, długo sobie poczekacie. Bardzo długo sobie poczekacie. Ale doczekacie się w końcu. W końcu się doczekacie.
<laughs> Prawie spadłem. Pobierz dane. Enzym 42. Według przetłumaczonych wpisów odkryto miejscowy gatunek lewiatana, który wytwarza unikalną substancję zwaną enzymem 42, który hamuje objawy bakteryjnego zakażenia karar w innych miejscowych organizmach.
Integrating new PDA data.
Próbka została zdobyta i jest przetrzymywana w dalszych badaniach w specjalnie przygotowanej bazie. Pozaziemscy naukowcy poczynili ogromne wysiłki, aby stworzyć odpowiednie warunki środowiska dla stworzenia, w tym jeszcze raz, w tym wprowadzenie współzależnych roślin i zwierząt za pomocą lokalnych bram teleportacyjnych, ale mimo to jego zdrowie szybko się pogorszyło. Podczas nałożonej kwarantanny wszystkie bramy teleportacyjne i pola siłowe zostały szczelnie zamknięte. Wszelkie próby przekształcenia enzymów w szczepionkę okazały się nieskuteczne. Niestety. Dane z terminalu to sobie zamkniemy i to też sobie zamkniemy. Lecimy dalej. Lecimy, wchodzimy od prawej czy od lewej? No to napiszcie teraz w komentarzu, czy od prawej, czy od lewej. Nie no, żart, lecimy dalej. Od lewej oczywiście. Dla wszystkich, którzy są leworęczni. No nie, niestety jesteś martwy. A takie piękne one są, słodziutkie. Płód zachowany w dobrym stanie. Jeszcze jak nazwany. Płód. Płód lewiatana cesarskiego zachowany w dobrym stanie w gablocie prawdopodobnie był dzieckiem dorosłego osobnika. Wow! Naprawdę? No kurwa, nie domyśliłbym się, że musi być czyimś dzieckiem. Fizjologia. Powszechne uszkodzenie okazu wskazuje, że został sztucznie usunięty z jaja. Niedostatecznie rozwinięta tkanka wskazuje, że organizm zmarł podczas procesu usuwania. Próbka tkanki pobrano z przewodu pokarmowego. Analiza. Wydaje się, że obcy próbowali znaleźć formułę leku na bakterie z enzymu wytwarzanego przez przewód pokarmowy okazu. Bez młodego, zdrowego okazu wysiłki te były daremne. No oczywiście tutaj nasi prekursorzy, jak tutaj gra jest... Prekursorzy, dobrze wymawiam? No, znaczy prekursorzy, no to dobrze w sumie wymawiam, bo oni tak się chyba nazwali, ale nie jestem pewien. W Polsce w każdym razie to są... No ja pierdolę, no jeszcze dużo tu będzie tych zwierząt? Ja mam naprawdę pytanie, ile tu będzie tych zwierząt? Naprawdę. Już szczerze, mam dosyć tych zwierząt.
Oczywiście jak zwykle musiałem o czymś zapomnieć, dlatego właśnie teraz zrobiłem niebieską tabliczkę. Znaczy musiałem po prostu po Kyanite polecieć, bo tu gdzieś chyba któryś kopałem, chyba ten, nieważne. Jak zwykle musiałem o czymś zapomnieć, także już lecimy teraz faktycznie do... No, po prostu Kyanite'u nie miałem, no, nieważne, dobra. Lecimy do środka. Wbijamy na pełne i tyle. Okej. Okej, i otwiera się pole siłowe. Czy ja tu wejdę prawn suitem? Chyba tu wejdę prawn suitem. Coś mi się tak wydaje, że wejdę tu prawn suitem. I wbijamy tu prawn suitem. Oh yeah. Oh yeah. Jeszcze tam chcę. Jeszcze tam pójdziemy. Tam też coś jest. No chyba, że tam nic nie ma i to jest po prostu takie, ja już nie pamiętam. Nie, tu chyba nic nie ma. Nie, tu chyba już nic nie ma. Ta, to było chyba po prostu takie. No to co? Wskakujemy, nie? No. Lecimy.